Cześć, tu Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do Sinsay, także chodźcie, chodźcie, wchodzimy do środka. Ja wiem, że Wy uwielbiacie Sinsay, a ja, jak wiadomo, uwielbiam robić dla Was te przeglądy, więc jesteśmy już w środku, no i patrzymy, no i zaglądamy, co my tutaj mamy. A mamy, zobaczcie, zwracam uwagę też na manekiny, jak wiecie, bo manekiny są wizytówką sklepu. No i patrzymy, co na sobie ma manekin. Zobaczcie, jaka ta koszulka jest ciekawa, świetna, po prostu rewelacyjnie wygląda. No i mamy też taką minióweczkę bordową. Ceny też dokładnie widzieliście. No i mamy oferty też wow. Oferty wow. I zerkniemy sobie za chwilkę, co mamy wyjątkowego w tych ofertach. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć koszula, już Wam pokazuję dokładniej, jak ona wygląda. Katano Ramoneska dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja pokazywałam ją już wielokrotnie, ale uważam, że warto pokazywać jeszcze raz, szczególnie takie rzeczy, które Wam się podobają. A wiem, że Wam się właśnie ona podobała, ta kurtka, i wiele zakupiło dziewczyn. Dobra, teraz spódnica czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Przechodzimy do ubrań, które są tak pięknie rozwieszone, czyli tak jak Makła uwielbia. No po prostu bardzo, bardzo lubię, kiedy rzeczy są rozwieszone i widać je w całej okazałości. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć spodnie, dość klasycznie wyglądające. Kolejna rzecz to bluzeczka trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy też bluzkę z długimi rękawkami bordową trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja też ją pokazywałam już wielokrotnie. Takie oto nerki dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kurtek pokazało się naprawdę sporo w Sinsay. Ja tak staram się, wiecie, żeby urozmaicać w moich przeglądach, żeby tylko nie były same kurtki na przykład, albo same sukienki, więc tak czasami Wam wrzucę e, jakieś kurtki. No i tutaj właśnie mamy coś takiego osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejne manekiny i zerkamy, i patrzymy, i podglądamy, co mają na sobie. No i widzicie na przykład te spodnie, widzimy też tą koszulę, którą pokazywałam Wam. Jest też tam spódnica jeansowa właśnie. I wiecie, że ja bardzo lubię te spódnice jeansowe, jeżeli chodzi o Sinsay. Zresztą nie tylko spódnice jeansowe, lubię też y, ogólnie jeans, który jest w Sinsay. Teraz pokazuję Wam bardzo ładną sukienkę. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bordowa torebka tutaj u góry sobie wisiała, więc tak tylko zerknęliśmy. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. My już znamy doskonale te wszystkie koszulki, t-shirty, które w Sinsay są zazwyczaj ze świetnym składem i w bardzo dobrych cenach. Kolejna sukienka, teraz w brązie. Tutaj coś panterkowego, pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i skoczyliśmy sobie na dresy. Spodnie dresowe dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, to naprawdę jest bardzo dobra okazja i świetna oferta. W tym Sinsay mamy ten dział taki domowy. Ja to, wiecie, ogólnie mówię na to, że to jest takie Pepco jakby, bo tutaj naprawdę jest wszystko. No i na przykład mamy też akcesoria dla zwierząt, tak jak widzicie. Mamy tutaj rozmaite rzeczy do garderoby, do sypialni, do łazienki, jejku, przybory jakieś też szkolne. No, wy doskonale wiecie, ile my tutaj możemy znaleźć właśnie w tym sklepie fantastycznych perełek. Aktualnie pokazuję Wam do przechowywania. Mamy rozmaite, na przykład o, na bieliznę, jakieś takie pojemniczki. Kiedyś to tylko, słuchajcie, było gdzieś tam w Ikei na przykład. A tutaj proszę, mamy tu w Sinsay dostępne od ręki. Więc gdzieś tam jak ktoś buduje jakąś garderobę, czy gdzieś w szafie, to jak najbardziej coś takiego do przechowywania się przyda.
I też były wieszaki, wieszaki też niejednokrotnie Wam, e, pokazywałam. Ozdoby różnego typu, teraz aktualnie wiadomo jesiennie, dyniowo. No i wiele, wiele innych fantastycznych rzeczy. Ale my dzisiaj tutaj długo na tym dziale nie będziemy, tylko tak po prostu, e, przemknęłam. Powracamy na odzież. Zobaczcie, jak ta pani tutaj modelka jest ubrana. Ja nieraz Wam też mówię, że to jest taka też inspiracja dla nas. E, no, ale my patrzymy na sweterki trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bordowy na guziki. Też już nieraz był w moich przeglądach z Sinsay. Ogólnie, jak wiecie, no, szeroka oferta, szeroki wybór. E, także dziewczyny, zawsze się zastanowić, czy my tego potrzebujemy. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, biały. Bo ja wiem, że dużo rzeczy może nam się podobać, ale wiecie, zawsze te zakupy powinny być przemyślane i z głową. Po to robimy przeglądy, po to patrzymy, że się inspirujemy tym i patrzymy, czy też nie mamy czegoś podobnego w szafie. No tak, makła gadu gadu, a my tu już sobie plecaczki oglądamy. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli coś, co teraz jest bardzo popularne i ja wiem, że wiele z Was wybiera właśnie zamiast torebki, e, często plecaki. Plecaczki, e, które czasami pełnią funkcję właśnie torebki. Więc, e, więc pokazuję, pokazuję jak najbardziej. Mamy tutaj też szeroką ofertę różnego typu właśnie plecaczków. Ten akurat czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, taki serduszkowy. Ale tutaj mamy właśnie coś takiego, e, co może przypominać, e, jakby torebkę, trochę torebka, trochę plecaczek. Wow, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no zobaczcie, świetna oferta. Tutaj jeszcze z brązem. No i torebki tak zwane koszykowe, letniaki, nasze letniaki. Patrzymy na cenę dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no jeszcze niżej cena. Zerkamy dalej, bo jak widzimy tutaj sporo, sporo pomarańczowych metek i okazji. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jejku, tą to pokazywałam Wam wielokrotnie, jak się zaczynało lato. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo ładna.
Set my heart afire.
Ta też fajnie wygląda, ale tutaj nie mamy pomarańczowej metki. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja przytulam Was bardzo, bardzo mocno, a to już koniec naszego przeglądu i my widzimy się oczywiście jutro.